Trudno jest być nastolatkiem w dzisiejszych czasach. Środowisko rówieśnicze, internet, niepokojące sytuacje na świecie wywołują presję, której rzadko który nastolatek potrafi się oprzeć. Presja nie omija również wierzącej młodzieży. A skutki tej presji to zagubienie, stany depresyjne i lękowe, napady agresji, to wynaturzone koncepcje tożsamości płciowej i seksualnej, to używki, samookaleczenia, a nawet samobójstwa. Tam jednak, gdzie rozlał się grzech, jeszcze obficiej rozlała się Boża łaska. I właśnie dlatego powstał obóz młodzieżowy Niepokonani. Niepokonani to miejsce spotkania z Chrystusem. To modlitwa i prorocze uwielbienie poddane prowadzeniu Ducha Świętego. To miejsce odpowiedzi na trudne pytania, które młodzież nosi w swoich sercach. To biblijne nauczania, fachowe wykłady z możliwością zadawania pytań, dyskusje, możliwość indywidualnych rozmów, różnorodne warsztaty i wreszcie sport, relaks i przyjacielskie relacje. Od wielu lat jako Misja dwadzieścia dwa dwadzieścia dwa organizujemy obozy rodzinne, a teraz startujemy dodatkowo z obozem młodzieżowym. Do współpracy zaprosiliśmy wierzących fachowców z różnych dziedzin. Będą z nami między innymi terapeuci uzależnień i seksuolodzy, którzy będą dzielić się swoją naukową wiedzą i osobistym doświadczeniem biblijnej wiary. Ważnym aspektem obozu jest też głębokie doświadczenie Bożej obecności i prawdy Bożego Słowa, które trwale przemieniają serca. Obóz jest przeznaczony wyłącznie dla młodzieży w wieku od trzynastu do osiemnastu lat. Spotykamy się w Zakościelu koło Tomaszowa Mazowieckiego w ośrodku Proem w dniach od szesnastego do dwudziestego pierwszego sierpnia. Więcej informacji, cennik, regulamin i możliwość rejestracji można znaleźć na naszej stronie misja dwadzieścia dwa dwadzieścia dwa kropka p l w zakładce Niepokonani dwa tysiące dwadzieścia trzy. Przekaż proszę tę wiadomość Twoim znajomym. Daj im szansę skorzystać z pomocy. A tym, co sądzisz o pomyśle obozu, podziel się proszę w komentarzu. A tymczasem do zobaczenia w Zakościelu.